Pięć francuskich zwrotów, które usłyszysz na co dzień od każdego Francuza.
On est bien.
Jest nam dobrze, używane, gdy czujemy się komfortowo i fajnie zrelaksowani.
On est bien à la maison.
Jest nam dobrze w domu.
On est bien ici, au bord de la mer.
Jest nam dobrze tu nad morzem.
Tant pis.
Trudno lub niech będzie, używane, gdy coś nie idzie zgodnie z planem, ale nie mamy zamiaru się tym przejmować.
Il pleut. Tant pis, on ira un autre jour.
Pada, no trudno, pójdziemy innego dnia.
Il n'y a plus de café? Tant pis, je prendrai du thé.
Nie ma już kawy? No cóż, wezmę herbatę.
Tant mieux.
Tym lepiej używane, gdy coś idzie zgodnie z planem lub nawet lepiej niż się spodziewaliśmy.
Tu l'as retrouvé? Tant mieux.
Znalazłeś go bardzo dobrze.
Elle est déjà arrivée? Tant mieux.
Ona już przyszła, to bardzo dobrze.
Pas mal.
Nieźle.
Il est pas mal, lui.
On jest całkiem niezły, całkiem przystojny.
Deuxième place? Pas mal du tout.
Drugie miejsce? Całkiem nieźle.
Pas mal, tu t'en es bien sorti.
Nieźle, dobrze ci poszło.
Nickel.
Idealnie, super.
Ton travail est nickel, bravo.
Twoja praca jest idealna, brawo.
La maison est nickel, tout est prêt.
Mieszkanie jest idealne, wszystko gotowe. Znasz inne potoczne wyrażenia? Daj znać w komentarzu.